Cześć, ten odcinek jest skierowany raczej do osób początkujących, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z nauką języków obcych. Opowiem w nim o najczęstszych błędach, które nieświadomie popełniamy w nauce języków obcych, zwłaszcza na początku. Na początku oczywiście nie mamy żadnego doświadczenia, nie wiemy za bardzo, co działa, co nie. Często nie mamy właściwej świadomości, nie do końca kontrolujemy to, czy robimy jakieś postępy. Robimy wiele rzeczy nieświadomie, powielamy różne schematy i to wpływa na nasze efekty i również na satysfakcję z nauki. W tym odcinku opowiem o czterech najczęstszych błędach, być może niektóre z nich dotyczą również Ciebie. Pierwszy błąd jest związany z motywacją i chodzi tutaj o to, że nie wiemy tak naprawdę, dlaczego uczymy się tego języka, którego się uczymy. Dobry powód jest bardzo ważny, bo bez niego długo raczej nie wytrwasz w tej nauce. I tutaj mamy dwa rodzaje motywacji. Mamy motywację zewnętrzną i wewnętrzną. Zewnętrzna jest wtedy, kiedy ktoś ci każe, kiedy grożą ci jakieś konsekwencje za to, że tego nie zrobisz. Tutaj oczywistym przykładem jest szkoła, obowiązek szkolny do 18 roku życia. Ale mamy też motywację wewnętrzną, która sprawia, że widzisz, że coś jest przydatne, masz przekonanie, że rzeczywiście warto się tego uczyć, wiesz, do czego ci się przyda, masz jakiś własny powód, bo na przykład jest ci to potrzebne do pracy albo do podróżowania. I wewnętrzna motywacja jest dużo lepsza, dużo skuteczniejsza i działa dużo dłużej. Jeżeli ktoś ci każe nauczyć się jakiegoś języka, no to zrobisz to, ale nie będziesz czuć z tego satysfakcji i zrobisz pewnie minimum, które jest wymagane. Dlatego zastanów się, dlaczego tak naprawdę chcesz uczyć się tego języka i znajdź jakiś własny powód. To musi być coś twojego, coś związanego na przykład z twoimi zainteresowaniami, swoim życiem i to musi być coś praktycznego, no bo raczej nie uczymy się języka po to, żeby ten język znać, tylko żeby go do czegoś wykorzystywać. Albo na przykład nie uczymy się go po to, żeby zaliczyć jakiś egzamin. To na pewno nie jest dobry powód. Warto znaleźć swój własny powód, który będzie Cię dobrze motywował. Punkt numer 2 to nauka języka w bańce.
Chodzi o to, że często uczymy się języka w takim zamkniętym środowisku i używamy języka obcego tylko na zajęciach, jeżeli uczymy się na przykład, nie wiem, w szkole językowej. I niestety nie korzystamy z tego języka w codziennym życiu, w prawdziwych sytuacjach. I taka nauka trochę mija się z celem, bo celem języka jest komunikacja z ludźmi, niekoniecznie swoim nauczycielem, a z ludźmi na ulicy, w sklepie czy gdziekolwiek, w codziennych sytuacjach. I być może wydaje Ci się, że lekcje z nauczycielem wystarczą i że tam będziesz posługiwać się tym językiem w ograniczonym stopniu i to wystarczy. No, czegoś się oczywiście w ten sposób nauczysz, ale można to zrobić dużo lepiej. Najwięcej nauczysz się w praktyce, w rzeczywistych sytuacjach. I tutaj jest mnóstwo możliwości. Możesz to robić tak, jak Ci się to podoba. Możesz oczywiście podróżować, możesz czytać książki w tym języku, możesz oglądać filmy, możesz rozmawiać z ludźmi. Tutaj możliwości jest naprawdę bardzo dużo. Zawsze zapamiętujemy więcej, jeśli robimy coś praktycznego. Wynika to między innymi z emocji, które odczuwamy, bo jeżeli na przykład jesteś w jakimś obcym kraju i tam musisz się dogadać w języku obcym, to towarzyszą ci jakieś emocje, zwłaszcza jeśli to jest jakaś nagła, ważna dla ciebie sprawa. A kiedy siedzisz w sali lekcyjnej, no to przeważnie jesteś obojętny, jest to dość nudne i nie towarzyszą ci żadne emocje. Kiedy jesteśmy obojętni, to oczywiście gorzej zapamiętujemy. Kolejny błąd to brak różnorodności i ciągłe stosowanie tej samej metody nauki. Przeważnie nauka języka przebiega według takiego klasycznego schematu, czyli mamy jakieś lekcje z nauczycielem, czy to indywidualne, czy grupowe i uczymy się z jakiegoś podręcznika, tak jak w szkole. I to jest schemat powielany również w prywatnych szkołach językowych. Ale metod nauki języka jest bardzo dużo i nie ma oczywiście jednej najlepszej. Są bardziej skuteczne, są mniej skuteczne, ale chodzi tutaj o to, żeby stosować te, które rzeczywiście działają w Twoim przypadku i to jest właśnie Twoje zadanie, żeby to odkryć. Oprócz tego powinny to być metody, które sprawiają Ci przyjemność i musi tych metod być kilka, no co najmniej 2, 3, 4. Chodzi o to, żeby nie uczyć się za każdym razem w ten sam sposób. To jakie metody będą dla Ciebie najlepsze, może zależeć na przykład od tego, czy jesteś wzrokowcem, czy słuchowcem, albo na jakich umiejętnościach Ci zależy, czy bardziej na mówieniu i słuchaniu, czy bardziej na pisaniu i czytaniu.
Więc jeżeli planujesz naukę języka na przykład samodzielnie, to może to wyglądać tak, że dzisiaj ok, możesz się pouczyć z podręcznika, nie ma w tym nic złego, ale jutro na przykład posłuchasz jakiegoś odcinka podcastu, pojutrze obejrzysz film w tym języku, kolejnego dnia porozmawiasz z native speakerem i tak dalej, i tak dalej. Więc wypróbuj jak najwięcej takich metod i wybierz kilka takich, które najbardziej Ci odpowiadają. Ostatni błąd to obawy przed mówieniem i popełnianiem błędów. Zdecydowana większość osób, które uczą się języka obcego, ma takie przekonanie, że no to jeszcze nie jest ten czas, żeby mówić w tym języku, muszę więcej się nauczyć, muszę poznać więcej słówek. I nie mogę się oczywiście pomylić, bo inni będą się śmiać i będą mnie oceniać. Prawie każdy tak ma i trudno się tego pozbyć, ale musisz uświadomić sobie, że najwięcej zapamiętujemy wtedy, kiedy jesteśmy aktywni. Więc jeżeli zależy Ci na tym, żeby nauczyć się nowego języka w miarę szybko, to warto skupić się na umiejętnościach aktywnych, czyli na pisaniu, a najlepiej na mówieniu. Wtedy na pewno będziesz zapamiętywać najwięcej. A jeśli chodzi o popełnianie błędów, to wszystko zależy od tego, jak postrzegasz te błędy. Dla mnie błąd to okazja do nauczenia się czegoś nowego i można wykształcić w sobie takie podejście, że po jakimś czasie nawet będziesz się cieszyć z tego, że popełniasz błędy, bo jest to okazja, żeby zrobić krok naprzód i nauczyć się czegoś nowego. I można nawet powiedzieć, że im więcej błędów będziesz popełniać, tym większy postęp możesz zrobić. Oczywiście pod warunkiem, że wyciągniesz wnioski z tych błędów i zapamiętasz, co było niepoprawne, a co jest poprawne. Mam nadzieję, że to, o czym powiedziałem w tym odcinku, w jakiś sposób Ci pomoże. Jeśli znasz inne takie przykłady błędów, które popełniamy nieświadomie, ucząc się nowego języka obcego, to daj znać w komentarzu. Jeśli uczysz się języków obcych, zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, bo znajdziesz tutaj wiele ciekawych porad i zachęcam Cię również do zapisania się na mój darmowy kurs online dla poliglotów ABC Poligloty. Link do niego znajdziesz w opisie poniżej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.